Trzecią niedzielę w ciągu roku stajemy z sercami przepełnionymi wdzięcznością. Przychodzimy tutaj przed ołtarze, by Bożej Opatrzności powiedzieć nasze proste, z serca płynące dziękuję. Dziękuję za pogodę, za urodzaj, za to wszystko, co z Bożej Opatrzności udało się zebrać z naszych pól, z naszych ogrodów, co jeszcze będziemy zbierać, z naszych sadów, pasiek. To wszystko otrzymaliśmy z Bożej hojności. Dziękujemy Panu Bogu za każdą pogodę. Święty Paweł Apostoł poucza, abyśmy byli wdzięczni w każdych okolicznościach, czy to w radościach, czy czasem trudnościach. Za wszystko Bogu dziękujemy. I my też tą mszę świętą sprawujemy jako mszę świętą dziękczynną. Za Bożą opiekę w pracy na roli, za to, że nikomu się nic nie stało, że wszystkie prace przeminęły dobrze, bezpiecznie, że mamy pełne spichlerze. To wszystko z pokorą i dumą dzisiaj przynosimy dobremu Bogu i zamykamy w tym jednym, prostym słowie dziękuję. Dziękujemy sobie nawzajem za obecność, za modlitwę i prośmy Pana Boga, by Jego opatrzność ciągle nad nami czuwała. Byśmy nigdy nie zapomnieli, że to wszystko, co otrzymujemy, co zbieramy, jest z Jego hojności. Niech nasze serca przepełnia wdzięczność i tę wdzięczność poszerzamy, dziękując Panu Bogu za błogosławieństwo przy wszystkich pracach, które miały miejsce przy naszej świątyni. Dziękujemy za wszystkich dobrodziejów tego, myślę, że mogę tak powiedzieć, pięknego chodnika, po którym już spacerujemy i wokół naszej świątyni, i między bramami. A więc w tej mszy świętej dziękczynnej zawierzamy wszystkich dobrodziejów, też tego chodnika, tych wszystkich, którzy przyłożyli swoją pracę do tego, by to dzieło powstało. Niech dobry Bóg wszystkich obdarza potrzebnymi łaskami. Ale byśmy byli godni sprawować tę radosną, wdzięczności pełną ofiarę, przeprośmy teraz Pana Boga za nasze grzechy i uchybienia.